Siema, siema, glitch na Expa Fortnite, zostaw łapkę, zostaw suba. Jest to mapa typu Tycoon, kod do mapy macie w opisie. Generalnie zabicie w tego boksa dostajecie fajne ilości expa, oprócz tego zabicie na przykład, że zakupowanie <clears throat> dostajecie dosyć dużo expa. O, teraz na przykład broń mi się odblokowała, więc mogę spamować w to i dostawać jeszcze większe ilości expa. Eee, No i co, walicie w to, dostajecie expa. Ulepszacie, tu macie Spin Fortune, ja mam teraz yy, kilka, dziesięć w sumie tych ticketów. Wypada mi trzy tysiące. O, jeszcze raz sobie zakręcimy. I wypada mi tysiąc. Generalnie jak gracie to z jakimś kolegą i tam jest jakiś ziomek, który też buduje. Yy, I tam, i tam. I generalnie jak oni ulepszają, oto jak widzicie, upgrade właśnie mi wpadł. Chociaż to nie ja ulepszałem, bo zalicza również yy, jakby ziomków, którzy są na mapie, więc yy, opłaca się wziąć dobieranie, jak się gra ten tryb. No i co? No i biegacie, ulepszacie, bijecie w boksa, no i w ten sposób zdobywacie duże ilości expa. Myślę, że dosyć spoko i że dosyć dużo tego expa wpada, patrząc na tajkuny. Już mi brakuje mało do poziomu. E, oprócz tego tutaj macie rewardsy. Za rewardsy również się dostaje tutaj expa. Pyk, bonus. Dostałem właśnie. No i kolejne ulepszenie właśnie wpada. Teraz dwanaście koła muszę zebrać. No i tak sobie bijecie w tego boksa. Zbieracie do tych dwunastu tysięcy. No i potem ulepszacie, więc generalnie Tycoon jest dosyć łatwy, dosyć szybki i dosyć prosty. Bo dzięki temu możecie sobie łatwo nabić expa. No i za trzy sekundy, pyk, gotowe. Tutaj mam teraz znowu kasę w tym A T M-ie. W lewym górnym rogu macie jeszcze questy, za questy również się dostaje expa. No i co? No i ulepszacie, zdobywacie expa, zdobywacie kasę. No i expicie. No i tak generalnie to tutaj wygląda. Tu macie jakieś portale, masz na przykład gold, w którym nic nie możemy zrobić. Natomiast macie tutaj różne rzeczy. O, tutaj jest na przykład Golden Game Boost. No i po prostu tutaj za strzelanie dostajecie expa. Mm. Activate. Aha, muszę jednego rebirtha. Okej. No ale tutaj na przykład są zombiaki. No i za strzelanie w zombie też dostajecie expa i kasę. Także co, ja się z wami żegnam. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Zostawcie łapkę, zostawcie suba. Ja idę expić. Trzymajcie się. Siema, siema!